Witam wszystkich bardzo serdecznie, to ja Skrillex i zapraszam do kolejnego odcinka z serii Harry Potter i Kamień Filozoficzny. To już nie wiem, który odcinek, ale musimy zebrać nasiona dla Hagrida, więc idziemy. O kurde. O, przed chwilą nagrywałem właśnie odcinek z tego, z Czary Ognia. I już nie chciało mi się grać w Czary Ognia i nagrywać, więc ja nagram teraz jedynkę i kończę na dziś nagrywania. Jutro też nagram. Dawaj. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Dobrze. Sorry za te dźwięki, ale dawno nie grałem po prostu w jedynkę i tak jakoś tym dziwnie się zrobiło, nie wiem czemu. Dobra, udało się ożyć życie. A czemu on tam nie skoczy? To on przecież tam dosięga. A tu nalajcie. Dziwne. Dobra, bierz te. Trzeba coś zrobić? Nic. Ale tu można. Albo nie. Teraz się udało. Nie wiem, dziwne. Dobra, jesteśmy w tej grocie. A Hagrid do niego, że znajdzie nasiona w jego ogródku. Jego ogródek to taka wielka grota i w ogóle dziwne, nie? Dobra, idziemy dalej. Co jest? Czemu ja zginąłem? O co w tym chodzi? Czekajcie, zaraz wracam, tylko tam dojdę. Dobra, jestem z powrotem. I skaczemy. O, jest zapis. Dawaj, Harry. O, udało się. Wejdź w ten zapis, bo potem będzie, że... Dobra. Co teraz? Tu się nic nie da zrobić. Tu też. Dawaj, dawaj, Harry. Aha, dobra, da się. Czyli pierw mi to podniosło. Okej, idziemy dalej. Hagrid tu ma jakąś kopalnię czy coś. Kurde. Nieźle. Dobra, teraz. Tutaj. Idziemy normalnie jak Uncharted 3. Tak, takie skoki, kurde.
O, żaba jest. Mamy życie. Dobra, możemy przejść. I jest. Udało się. Dobra, idziemy dalej. Jakie Filipendo teraz Alohomora ma być, a nie. Dobra. Teraz tutaj. Teraz zapewne tutaj. O, i nasiona. No, stygnijcie. Chyba już mogę tyle. Dobra. No i teraz kolejny parkour. No, aj! Więc na tym zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. To było właśnie zbieranie nasion u Hagrida. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i dodawajcie komentarze pod filmikiem. I na razie do następnego odcinka. Cześć!